Z czym się tobie kojarzy Francja?
Z tańcem, z artystą, z malarstwem i z muzyką.
Na pewno z bagietkami, z pięknymi kobietami.
Francja kojarzy mi się z wakacjami, z upałem, e, trochę z turystami, ale przede wszystkim ze spokojem i z odpoczynkiem.
Par exemple avec la mode, parce que c'est très important.
Francja kojarzy mi się z pięknymi kobietami.
Francja kojarzy mi się z wieżą Eiffla, z kuchnią oraz wspaniałymi ludźmi.
Z Napoleonem.
Co może Ci dać znajomość języka francuskiego?
Pozwala mi się porozmawiać z wszystkimi ludźmi na całym świecie.
Mogę zostać urzędnikiem w Unii Europejskiej i dużo zarabiać pieniędzy.
No, zaraz po angielskim to najważniejszy moim zdaniem język.
Z mojego doświadczenia mogę stwierdzić, że nawet, że wiele ludzi mówi w tym języku, nawet w krajach, w których się tego nie spodziewamy.
Le français c'est bien pour commencer l'amitié.
Ponieważ będę mogła studiować we Francji, pracować we Francji.
Nowy Jork jest za daleko, w Londynie jest za dużo Polaków, więc pozostał Paryż.
Dlaczego uczysz się języka francuskiego?
Ponieważ uwielbiam moją e, nauczycielkę.
Uczę się francuskiego, żeby móc podróżować, rozmawiać z innymi ludźmi, poznawać ich kulturę.
Dla siebie.
Jest to trudne pytanie.
Jest, jest to język miłości.
Myślę, że to mi otwiera drzwi do przyszłości.